Znowu byłem pod wozem. Tym razem roztrzęsiony od upijania się winem, osłabiony o dzikim wzroku, zbyt przybity, by znaleźć swoim zwyczajem chwilową przystań, czyli dającą wytchnienie pracę jako spedytor albo magazynier, więc poszedłem do pakowni mięsa i wlazłem do biura.
Nie byłeś tu aby kiedy?
Nie. Po prawdzie byłem ze dwa, trzy lata wcześniej. Przebrnąłem przez biurokrację, badania lekarskie i tak dalej. No i poprowadzili mnie schodami w dół, cztery kondygnacje i robiło się coraz zimniej i zimniej. A pogody podłogi błyszczały od krwi, zielone podłogi, zielone ściany. Wyjaśniono mi, na czym polega moja praca. Musiałem nacisnąć guzik, a wtedy przez otwór w ścianie dobiegał taki hałas, jakby zderzyli się z rozpędu futboliści, albo runęły dwa słonie w trakcie ruchania. No, no i nadjeżdżało jakieś ścierwo, mnóstwo tego, całe zakrwawione. No i on mi pokazał, co mam robić.
Bierzesz, rzucasz to na wózek, a potem znów wciskasz guzik i jedzie następny.
I już go nie było. Gdy sobie poszedł, zdjąłem fartuch, kask, buty. Wydano mi o trzy numery za małe. Polazłem schodami w górę i poszedłem sobie, a teraz byłem z powrotem, znowu w dołku.
Oj, wyglądasz mi za staro na tę robotę.
Chcę nabrać tężyzny. Przyda mi się harówa, dobra, ciężka harówa.
A dasz radę?
A jak? Patrz pan, same żyły i mięśnie. Dawniej boksowałem, pokonywałem najlepszych.
Co ty nie powiesz?
No tak.
Hmm, po twojej gębie widać, że nie jeden z tych pokonanych darmo nie sprzedał swej skóry.
Co tam gęba? Gęba się nie liczy. Miałem szybkie ręce, no do dziś mam szybkie. Musiałem czasem atakować głową, żeby było ciekawiej.
Hmm. Interesuję się boksem, ale jakoś nie przypominam sobie twojego nazwiska.
Bo walczyłem pod pseudonimem Kajtek Mgławica.
Kajtek Mgławica? Nie przypominam sobie.
Walczyłem w Ameryce Południowej, Afryce, Europie, na wyspach i... No i na zadupiu, dlatego tyle przerw w moich świadectwach pracy. Nie lubię słowa pięściarz, bo ludzie myślą, że kłamię albo zmyślam. No i za to zostawiam puste miejsce i chromole.
No dobra. Przyjdź jutro na badania o wpół do dziesiątej, dostaniesz robotę. Mówiłeś, że chcesz tyrać.
No tak, ale jeśli macie coś innego, to...
Nie, nie mamy nic innego, kurde. A ty mi wydasz prawie na pięćdziesięciolatka. Zastanawiam się, czy dobrze robię, nie lubimy, jak ludzie niepotrzebnie zawracają nam głowę.
Ja nie jestem ludzie, jestem Kajtek Mgławica.
No dobra, <laughs> Kajtek, dostaniesz u nas robotę.
Powiedział to tak, że mi się nie spodobało. Dwa dni później wszedłem przez portiernię do drewnianego baraku, gdzie pokazałem facetowi karteczkę z moim nazwiskiem, Henry Charles Bukowski junior. A on posłał mnie na rampę załadowczą. Miałem tam zgłosić się do niejakiego Tarmana. No to poszedłem. Na ławce siedzieli rzędem faceci i patrzyli na mnie, jakbym był homoseksualistą albo samym korpusem człowieka. Spojrzałem na nich ze, jak mi się wydawało, swobodną pogardą i zagadnąłem najlepiej jak umiałem, tonem typa spod ciemnej gwiazdy. Gdzie Tarman? Mam się do niego zgłosić. Ktoś wskazał palcem. Tarman?
Tak, a co?
Pracuję od dziś do, u ciebie.
Tak?
Tak.
A gdzie masz buty?
Nie dostałem butów. Sięgnął pod ławkę, podał mi parę stare, stwardniałe, sztywne buciory. Założyłem. Ta sama historia. Trzy numery za ciasne, palce zgniecione, musiałem je kulić. Potem dał mi zakrwawiony fartuch i kask. Stałem tam, gdy on tymczasem palił sobie papierosa. Rzucił zapałkę po męsku, szerokim, niedbałym ruchem ręki.
No to jazda.
Sami murzyni. I gdy podszedłem, spojrzeli na mnie, jak gdyby byli czarnymi muzułmanami. Miałem prawie metr osiemdziesiąt wzrostu, ale wszyscy byli wyżsi ode mnie, a jeśli nie wyżsi, to przynajmniej dwa, trzy razy szersi w barach.
Charlie!
Charlie!
Daj go do roboty.
To tak jak ja. Milutko. Już pociłem się w kasku jak mysz. Przejął mnie Charlie i postawił przed pustą ciężarówką koło rampy załadowczej, długą na pół przystanku autobusowego.
Czekaj tu.
Potem nadbiegło kilku czarnych muzułmanów z taczkami pomalowanymi na biało, nierówno i w strupy, jak gdyby farbę zmieszano z kurzym gównem. A w każdej taczce piętrzyły się szynki pływające w rozcieńczonej wodnistej krwi. Nie, nie pływały we krwi, tkwiły w, tkwiły w niej jak ołów, jak kule armatnie, jak śmierć. Jeden z chłopaków wskoczył na pakę ciężarówki za moimi plecami, a pozostali zaczęli rzucać do mnie szynki, a ja je łapałem i rzucałem do faceta na ciężarówce. A on chwytał i rzucał w głąb ciężarówki. Szynki nadlatywały, raz, raz były ciężkie, coraz cięższe, jak gdy, jak tylko rzuciłem jedną i obróciłem się, kolejna do mnie frunęła. Wiedziałem, że chcą mnie złamać, szybko się spociłem, mokry byłem, jakby zlano mnie wodą ze szlauchu. Bolało mnie plecy, bolały nadgarstki, trzeszczały stawy rąk, wszystko bolało, sfatygowały mnie niemiłosiernie. Do cna, ledwo widziałem na oczy, ledwo mogłem się zmusić, by złapać następną szynkę i rzucić. Jeszcze jedną, jeszcze jedną. Byłem zbryzgany krwią, w dłoniach czułem ciężką, martwą drętwotę. Szynki były miękkawe jak tyłek jakiejś babki. A mi zrobiło się tak słabo, że nie mogłem otworzyć ust, by powiedzieć: ej, cholera, ludzie, co z wami? Szynki nadlatują, ja się zwijam jak w ukropie, przygwożdżony jak człowiek na krzyżu, w kasku na głowie ciągle przywożą nowe szynki, nowe taczki, szynek, szynek i wreszcie są puste. A ja stoję, chwieję się i wdycham żółte elektryczne światło. Noc w piekle, no cóż, zawsze lubiłem nocne życie.
Jazda!
Zabrali mnie do jakiegoś pomieszczenia, wielki otwór na przeciwległej ścianie, a w nim wisi połowa wołu, a może i cały. Tak, całe nadjeżdżały, gdy się zastanowić, bo cztery nogi były. Jeden wyjechał z tego otworu na haku, dopiero co ukatrupiony, zatrzymał się akurat nad moją głową. Wisiał. Dopiero co go zabili. Zabili tego cholernika, jak odróżniają człowieka od wołu? Skąd wiedzą, że ja to nie woł?
No dobra, rozhuśtaj go.
Rozhuśtać?
Tak, tańcz z nim.
Co?
Ożeż Chryste, George, chodź tu.
George stanął pod wozem, objął go. Raz, podbiegł do przodu, dwa, podbiegł do tyłu, trzy, podbiegł jeszcze dalej w przód. Wół znalazł się niemal równolegle do podłogi. Ktoś nacisnął guzik i on już go miał. Już go miał dla rynków mięsnych całego świata. Miał go dla rozplotkowanych, nieznośnych, wybyczonych, głupich kur domowych całego świata w podomkach o drugiej po południu, sztachających się poplamionymi na czerwono papierosami i nie mających prawie żadnych uczuć. Postawili mnie pod następnym wołem. Raz, dwa, trzy. Miałem go. Jego martwe kości przeciw moim żywym, jego martwe ciało przeciwko mojemu żywemu. A gdy kości waga przygniotły mnie, pomyślałem o operach Wagnera. Pomyślałem o zimnym piwie. Pomyślałem o seksownej dupeczce siedzącej naprzeciw mnie na kanapie, noga założona na nogę, a ja trzymam w ręku kielicha i powoli, a czy niezawodnie dążę w gadce do jednego, prosto w bezmyślną pustkę jej ciała. A oto Charlie wrzeszczy.
Idź i powieś to w ciężarówce.
Ruszyłem do ciężarówki ze wstydu i porażek zaznanych na boiskach amerykańskich szkół. Wyniosłem świadomość, że nie wolno mi upuścić wołu, bo wtedy okaże się tchórzem, a nie prawdziwym mężczyzną i wobec tego nie zasługiwałbym na wiele, tylko na drwiny śmiech kuksańce. W Ameryce trzeba być zwycięzcą, nie ma innego wyjścia, trzeba się nauczyć walczyć z Afryką. Nie zadawać pytań, a poza tym, gdybym upuścił wołu, pewnie musiałbym go dźwignąć z powrotem. Poza tym by się ubrudził, nie chcę, żeby się ubrudził, albo raczej oni nie chcą, żeby się ubrudził. Wszedłem na ciężarówkę.
No wieszaj!
Hak pod sufitem był tępy jak ludzki kciuk bez paznokcia. Puszczało się spód mięsa i zajmowało górą. Dźgało się tą górą w hak. Dźgało i dźgało, ale hak nie chciał się przebić. Zasrana mać! Same chrząstki i tłuszcz twarde. Oj, twarde.
No dawaj, dawaj!
Natężyłem resztki sił i hak wreszcie przelazł i był to piękny widok. Cud, jak ten hak przeszedł. Wół zawisł w powietrzu już nie na moich barkach. Wisiał z przeznaczeniem dla podomek i plotek u rzeźnika.
Ruszaj się!
Wszedł murzyn, ważący ze sto trzydzieści kilogramów, butny, ostry, opanowany, groźny. Powiesił swe mięso z chrupnięciem. Spojrzał na mnie z góry.
Tu trzeba trzymać tempo.
<laughs> Dobra, mistrzu. Szedłem przed nim. Czekał już na mnie kolejny wół. Za każdym razem, gdy brałem na barki następnego, byłem pewien, że to ostatni, którego dam radę wziąć. Ale ciągle sobie powtarzałem, jeszcze jeden, jeszcze tylko jeden, a potem pasuje, pierdolę to. Czekali, żebym się poddał. Widziałem ich spojrzenia, uśmieszki, gdy myśleli, że nie patrzę. Nie chciałem dać im satysfakcji. Poszedłem po następnego wołu. Ostatni wypad wielkiego, zgranego do cna zawodnika. Poszedłem po mięso.
Przerwa!
Dotrwałem. Dziesięć minut odpoczynku. Kawa. Nie zmuszą mnie, bym się poddał w życiu. Szedłem za nimi do bufetu na kółkach, który akurat zajechał. Widziałem, jak w ciemności paruje kawa. W świetle elektrycznym widziałem pączki i papierosy, sztrucle i kanapki.
Ej, ty!
To wołał Charlie. Charlie jak ja. Tak, Charlie.
Właź do ciężarówki i podjedź na stanowisko osiemnaste. Potem będziesz miał przerwę.
Chodziło o tą ciężarówkę, którą dopiero co załadowaliśmy, długą na pół przystanku autobusowego. Stanowisko osiemnaste było po drugiej stronie placu. Zdołałem otworzyć drzwi i wsiąść do szoferki. Fotel był miękki, skórzany i siedziało się tak dobrze, że wiedziałem, że jeśli nie zwalczę pokusy, to zaraz zasnę. Nie potrafiłem prowadzić ciężarówki. Spojrzałem przed siebie, zobaczyłem wielozmianową skrzynię biegów, hamulce, pedały i tak dalej. Przekręciłem kluczyk i zapaliłem silnik. Gmerałem wajchą, naciskałem pedały, aż wóz ruszył i pojechałem przez plac w kierunku stanowiska osiemnastego, cały czas myśląc, że zanim zdążę się z tym uporać, bufet odjedzie. To byłaby dla mnie tragedia, prawdziwa tragedia. Zaparkowałem ciężarówkę, wyłączyłem silnik i siedziałem z minutę, rokoszując się komfortem skórzanego fotela. Potem otworzyłem drzwi i wysiadłem. Nie trafiłem nogą na stopień, czy co tam powinno być, i Chryste, spadłem na ziemię w zakrwawionym fartuchu i kasku, jakby mnie kto kulą strącił. Nie bolało, nic nie czułem. Podniosłem się w samą porę, by zobaczyć, że bufet wyjeżdża przed bramę na ulicę. Zobaczyłem, że idą z powrotem na rampę, śmiejąc się i popalając papierosy. Zdjąłem buty, zdjąłem fartuch, zdjąłem kaski, poszedłem do baraku przy wejściu. Cisnąłem fartuch, kaski, buty na ladę. Stary podniósł na mnie oczy.
Co jest? Rzucasz taką świetną robotę?
Powiedz im, żeby mi przysłali pocztą forsę za dwie godziny pracy. Albo żeby ją sobie wsadzili w dupę. Gówno mnie to obchodzi. Zabrałem się. Poszedłem na drugą stronę ulicy do meksykańskiego baru. Tam wypiłem piwo, a potem pojechałem do domu autobusem. Znowu dostałem w kość na boisku szkolnym.